Dzień dobry w to piątkowe popołudnie, już w sumie wieczór. Dzisiaj odcinek bez pomysłu, bez konkretnego celu, ale może coś fajnego nagram. Także zapraszam. Osiedlowy kotek. Siedzi sobie i cieszy się dniem. No i elektryczne hulajnogi dotarły również do Dmuchowa. <laughs> Cały rządek hulajnóg. Miejsce? Chyba dobre. Tutaj chyba nikomu nie wadzą jakoś szczególnie. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak zaczną się pojawiać w losowych miejscach na przestrzeni miasta.
Nie.
Ona jest niepijąca.
A, tam od razu nie pijąca. No ale pewnie nie próbowała, to nie wie. Czekaj, muszę proszę. Cześć, jaszczurko. No musimy cię nazwać. Jak nazwiemy jaszczurkę?
I będzie na mnie, że ja podpaliłem.
Jaszczurka Marysia.
Szczurka Marysia. O, umknęła.
Uciekła.
Posiedziałem chwilkę na ogródku działkowym i teraz idę nad jezioro. Specjalnie taki moment wybrałem, żeby załapać się na złotą godzinę. Czyli na moment, w którym słońce jest już nad horyzontem, chyli się ku zachodowi, ale jeszcze zachód nie nastąpił. A, no i z tego powodu właśnie, że on jest już nad horyzontem, robi się złotawe i wszystko wokół jest takie złotawe, fajne. I teraz widać to słońce jeszcze właśnie jak się przebija przez las. A zaraz zobaczymy, jak wygląda nad jeziorem. Jest i złota godzina nad jeziorem. Fajnie, tam są jasne chmury, tu już ciemne i cień jest linią <laughs> na drzewach. Fajny moment dnia. Jeszcze rzut oka na zachód słońca od strony elektrowni. Teraz słońce jest za chmurą i się tak nieśmiało przebija. I tworzy bardzo ładny widok. <laughs> Także mega fajna sprawa.
A zaraz pójdę zobaczyć tam, czy widać już słupki w korycie Nysy Kłodzkiej. Jeszcze ostatni rzut oka na zachód. <laughs> Tak, słupki są na wprost mnie, ale widać je chyba gorzej niż ostatnio. Nie wiem, czy dlatego, że jest mniej światła, czy po prostu jest troszkę wyższy poziom, ale możliwe, że jest troszkę wyższy poziom. Wciąż jest niższy niż zwykle, natomiast chyba tragedii nie ma. I widać dużo yy, czarnych, grubych ryb, które tu pływają. Ale łachy glonów, piachu też są widoczne. Nad rzeką poziom wody taki co ostatnio chyba właśnie. Tak jak przy tamie mówiłem, że taki jak ostatnio. Tutaj też wygląda podobnie. Widać, że prawą stroną mostu nic nie płynie. Płynie głównie środkiem i, i lewą stroną. Czyli no tutaj jeszcze woda nie jest najgorsza, nie jest najniższy poziom. No ale jak się ma zbiornik retencyjny <laughs> sto metrów stąd, to można sobie kontrolować, czy się chce mieć więcej tej wody, czy mniej. No i na szczęście też Nysa Kłodzka jest przed Odrą, przed tym feralnym miejscem, w którym się wydarzyła ta katastrofa ekologiczna, która ostatnio jest na ustach chyba połowy Polski. Więc tutaj faktycznie są jeszcze ryby. E, no kąpać bym się nie kąpał. Chyba nie za wielu śmiałków się kąpie <laughs> w Nysie Kłodzkiej tutaj w Otmuchowie. Natomiast właśnie ryby ludzie łowią i sobie chwalą. No i w taki mniej więcej sposób minął dzień na otmuchowskiej prowincji. <laughs> Nic szczególnego się nie wydarzyło, ale za to można było sobie obejrzeć malowniczy zachód słońca. W międzyczasie słuchałem sobie podcastu Huberman Lab na temat percepcji celów, które sobie wyznaczamy i o tym, jak ta percepcja wpływa na ich realizowalność. Nie wiem, o czym będzie dokładnie, bo dopiero zacząłem słuchać tego odcinka, ale doktor Huberman zapowiedział dużo mięsa, więc ja na coś ciekawego natrafię, to pewnie będę miał temat do kolejnych odcinków Daily Vloga. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za dotarcie aż tutaj. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!